Impostorku w szkole siedzi, nudno jest. Zegar tyka, tyka, wskazówka mówi six, seven. Czy to lekcja, czy już sen, czy już kres? Koniec dnia, dzwonek krzyczy, wyjazd z nieba na teren.
Mister Beast.
Or have
Lecą myśli do Freddy Family Diner. Jak rakietowy pies zakłada kostium Spring Bonniego, nocny szał. Zatrzaski zamykają się, trzask, trzask, aż drży mu kość. Czy to kostium, czy już klatka, złoty stalowy szal. Oddycha ciężko, bo tu ciasno, bo tu gęsty chłost i koniec jest. Czy to koniec, czy to nowy start? Sygnał! Czerwona czapka jest, okulary są i uśmiech jest. Jedzie swym autem po pustyni, słońce gryzie jak gest. Bierze miecz, bierze miecz i do walki gotowy jest.